To jedna z tych spraw, które zostawiają po sobie nie tylko krzykliwe nagłówki gazet, ale też głębokie, bolesne echo w pamięci całej społeczności. Małe, senne miasteczko. Rodzina, która miała przed sobą całe życie. I młodzi chłopcy, którzy postanowili zmienić swoje przerażające, chore fantazje w rzeczywistość. Co sprawiło, że ta zwykła jesienna noc zmieniła się w prawdziwe piekło? Mount Vernon, jesień dwa tysiące dziewiątego roku. W małym, spokojnym miasteczku w stanie New Hampshire życie płynie powoli. Mieszkańcy się znają, sąsiedzi wspólnie spędzają weekendy, dzieci bawią się radośnie na podwórkach, a wszystko to, co złe i niebezpieczne, wydaje się tutaj nie sięgać. Nikt nie zamyka drzwi na klucz, nikt nie boi się spacerować wieczorami. Jest dobrze, bezpiecznie, niemal idyllicznie. A jeśli już o bezpieczeństwie mowa. Jakiś czas temu dostałem dziwnego maila. Oferta kredytu z firmy, o której nigdy nie słyszałem, ale znali moje imię, adres i numer telefonu. Zastanawiałem się, skąd oni to mają. Okazało się, że to sprawka tak zwanych data brokerów, firm, które zbierają nasze dane z sieci, łączą je w profile i sprzedają dalej. Często to dane z mediów społecznościowych, rejestrów publicznych czy sklepów internetowych. W U S A działają też strony typu People Search, gdzie można znaleźć niemal wszystko o każdym. To legalne i niepokojące. Dane trafiają nie tylko do reklamodawców, także oszuści używają ich do różnych kradzieży. Dlatego zacząłem używać Incogni. To proste narzędzie, które w Twoim imieniu kontaktuje się z setkami firm, które mają Twoje dane i żąda ich usunięcia. Oczywiście zgodnie z prawem. Incogni oferuje różne plany, od podstawowego, który działa automatycznie, aż po wersję Unlimited, gdzie możesz ręcznie wskazywać strony z Twoimi danymi. Jest także pakiet rodzinny, który chroni do pięciu osób, więc możesz zadbać nie tylko o siebie, ale i bliskich. Masz wątpliwości? Jest trzydzieści dni gwarancji zwrotu pieniędzy. Chcesz odzyskać prywatność? Kliknij link w opisie i użyj mojego kodu CRIME, żeby dostać sześćdziesiąt procent zniżki na roczny plan. Incogni kropka com slash crime. Nasze dane to nie towar. Zadbaj o swoją prywatność, zanim ktoś zrobi z niej biznes. Nic dziwnego, że to właśnie to miejsce rodzina Cates wybrała na swój dom. Byli lubianymi i cenionymi członkami społeczności. Kimberly była pielęgniarką pediatryczną. Kochała swoją pracę i zawsze była gotowa, żeby nieść pomoc tym, którzy jej potrzebowali.
David, jej mąż, był inżynierem. Chociaż oboje prowadzili intensywne życie zawodowe, ich największym życiowym projektem była Jamie, ich jedenastoletnia córka. Jamie była jednym z tych dzieci, które zawsze mają na twarzy uśmiech. Otwarta, wesoła i pełna życia. Była dla nich najważniejsza. Kochali się. Wiedli spokojne, dobre życie. Mieli dziesiątki planów na przyszłość. David często wyjeżdżał w kilkudniowe delegacje. Dziewczyny zajmowały się wtedy sobą, planowały wspólne wyjścia i inne atrakcje. Żeby czuć się pewniej w czasie swojej nieobecności, David zainstalował w domu system alarmowy. Chciał wiedzieć, że jego rodzina jest bezpieczna. Kiedy kilka dni przed jego kolejnym wyjazdem w systemie pojawił się jakiś błąd, David zamierzał go naprawić, jednak ciągle zajmował się czymś innym. Kimberly wydawała się tym nie przejmować. Wiedzieli przecież, że Mount Vernon to właściwie najspokojniejsze miejsce na ziemi. Nie mieli się czego obawiać. David nie zdążył naprawić alarmu przed swoim wyjazdem, ale co złego mogło się stać? Wyjechał, żegnając się z żoną i córką. Wieczorem wymienili jeszcze kilka wiadomości i położyli się do łóżek. Kiedy David wyjeżdżał w delegację, Kimberly i Jamie zawsze spały razem. Położyły się w sypialni, następnego dnia miały już zaplanowane zakupy w pobliskim centrum handlowym. Zanim zasnęły, Kimberly zamknęła drzwi od domu. Nie chciała, żeby David się o nie martwił. Nie mogła wiedzieć, że za kilka godzin wydarzy się coś, co na zawsze zmieni ich życie. Kilka kilometrów dalej toczyło się życie tak bardzo inne od tego, którym żyła rodzina Cates. Zbuntowany nastolatek Steven Spader stworzył z kolegami grupę, którą nazwali D O D, Disciples of Destruction, czyli Uczniowie Zniszczenia. Chociaż nazwa wydaje się być niebanalna, wiadomo przecież, że to po prostu nastoletnie wygłupy, prawda? Wielu nastolatków w pewnym momencie zaczyna interesować się przemocą i tym, co mroczne. To zazwyczaj faza, która mija równie szybko, jak się pojawiła. Buzujące hormony, testosteron i poczucie niezrozumienia to codzienność dzieciaków w tym wieku. W przypadku Stevena było jednak inaczej. I chociaż wszyscy zdawali sobie sprawę, że ten inteligentny chłopak, nieco wycofany i zamknięty w sobie, bywa nieprzewidywalny, nikt nie mógł podejrzewać, do czego będzie w stanie się posunąć, żeby spełnić swoje fantazje. Do uczniów zniszczenia należał jeszcze jego przyjaciel, Christopher Gribble, który miał równie przerażające pasje, i dwóch młodszych chłopaków, Quinn Glover i William Marks, nazywany Billy, którzy byli gotowi na wszystko, żeby zaimponować Spaderowi.
Starszy od wszystkich Atom Savoy nie był wtajemniczony w plany grupy, miał jednak pomagać im ukrywać ślady i, w razie potrzeby, być ich alibi. Steven wymyślił plan, który miał być dla nich wszystkich formą inicjacji. Mieli włamać się do pobliskiego domu, ukraść co się da i uciec. Tyle, że prawdziwy motyw był inny, naprawdę makabryczny. Każdy z nich miał przy sobie nóż. Steven wziął ze sobą maczetę swojego ojca. Nie szli tam kraść. Szli, żeby zabić. czwartego października, około piąta szósta rano, dyspozytorka numeru alarmowego odebrała bardzo niepokojący telefon. W słuchawce usłyszała dziecięcy głos. Słaby, zmęczony, przerażony. Dziewczynka ostatkiem sił wydusiła z siebie adres. Później połączenie się urwało. Na miejsce natychmiast został skierowany policyjny patrol. Kiedy policjant dotarł pod dom na Trow Road, najpierw rozejrzał się dookoła. Całe osiedle było jeszcze pogrążone we śnie. Dopiero zaczynało świtać. Wokół tylko cisza i spokój. Ostrożnie obszedł dom, szukając wskazówek, że coś mogłoby być nie w porządku. Może to był tylko głupi dowcip. Może komuś się nudziło i przysłał patrol pod byle jaki adres? Dzieciaki często miały przecież takie pomysły. Mimo to miał dziwne przeczucie, że coś się stało. Nie wiedział tylko jeszcze co. Nie musiał jednak długo czekać na potwierdzenie swoich przypuszczeń. Najpierw zobaczył rozbite okno do piwnicy. Obok usunięto z okna fragment klimatyzacji, tak żeby ktoś mógł wślizgnąć się do środka. Policjant wrócił na front domu i zauważył w środku ruch. Podszedł do kuchennego okna, żeby przyjrzeć się bliżej. Nie wiedział, czy w środku wciąż nie czai się przestępca. I wtedy to zobaczył. Mała dziewczynka, skulona za kuchennym blatem. Nie czekając na wsparcie, wparował do środka. Kiedy chodzi o ratowanie życia, liczy się przecież każda sekunda. Była czwarta nad ranem, kiedy członkowie grupy D O D włamali się do domu rodziny Cates. Nie wiadomo, dlaczego wybrali właśnie ten dom. Może akurat był w dogodnej lokalizacji. Dość blisko lasu, co dawało im łatwą drogę ucieczki. Tak czy inaczej weszli do środka. Rozejrzeli się dookoła i niemal bez słów ustalili plan działania. Wyłączyli prąd. Christopher dezaktywował alarm, który przecież i tak nie działał. Chcieli mieć pewność, że nic ich nie zaskoczy. Czworo chłopców, młodych mężczyzn, uzbrojonych w noże. Poruszali się po domu na palcach, powoli przeszukiwali każdy pokój, szukając czegoś cennego. Christopher i Steven z przodu, Quinn i Billy nieco z tyłu. Krok za krokiem, pomieszczenie po pomieszczeniu.
Kiedy zauważyli, że łóżko w pokoju dziecięcym jest puste, nieco przyspieszyli. Pozwolili sobie na głośniejszy szept. To oznaczało przecież, że nikogo nie ma w domu. Taką przynajmniej mieli nadzieję Quinn i Billy. Okazało się, że tych dwoje wiedziało tylko o części diabolicznego planu. Ich starsi koledzy chcieli więcej. Steven delikatnie pchnął drzwi do głównej sypialni. Mimo że było niemal całkowicie ciemno, dostrzegli, że ktoś leży w łóżku. Kimberly i Jamie. Spały spokojnie, nieświadome zagrożenia, kiedy Steven przekroczył próg ich pokoju. Miejsca, które do tej pory było dla nich azylem. Gdzie miałyby się czuć bezpieczniej niż we własnej sypialni? Te cztery ściany są przecież synonimem wszystkiego tego, co dobre i bezpieczne. Jednak w tej chwili wszystko miało się zmienić. Jeden nieostrożny krok któregoś z chłopaków zaniepokoił Kimberly. Kobieta przebudziła się i odruchowo chciała zapalić lampkę nocną. Nie działała. Próbując dostrzec coś w ciemności, zaczęła pytać, czy to Jamie, czy ktoś tam jest, czy może David wrócił wcześniej. Nie doczekała się odpowiedzi. Zamiast tego spadł na nią pierwszy cios. Steven ruszył w stronę matki, podczas gdy Chris zakradł się do śpiącej Jamie. Steven raz za razem uderzał maczetą w przerażoną kobietę. Ciosy były zadawane na oślep, niektóre tak silne, że słychać było, jak maczeta zatrzymuje się na przecinanej kości. Ranił ją po całym ciele, po głowie, po twarzy. Uderzał mechanicznie, chaotycznie, choć celnie. Kiedy poczuła pierwszy cios, zdążyła jeszcze zawołać: Jamie, uciekaj! To obudziło dziewczynkę. To, co zobaczyła, było niepojęte. Nad ich łóżkiem stał mężczyzna. Ostrze maczety raz za razem wbijało się w ciało jej matki. Jej krew była wszędzie. Zdążyła jeszcze spojrzeć na nią ostatni raz. Jej wzrok zatrzymał się na jej twarzy. Kimberly ostatkiem sił, w ostatnich sekundach życia, w agonalnym bólu szeptała do córki: wszystko będzie dobrze. Być może Kimberly miała nadzieję, że przyszli właśnie po nią. Może myślała, że nie dotkną jej jedenastoletniej córki. To przecież tylko dziecko. Kto mógłby ją skrzywdzić? Umierała, wiedząc, że zostawia swoją córkę na pastwę losu, a właściwie czterech potworów. Przerażona dziewczynka błagała, żeby przestali. Słyszała krzyk matki, słyszała przyspieszony oddech mordercy. Czuła, jak pościel, w której jeszcze chwilę temu spokojnie spały, przesiąka krwią jej matki. A to był dopiero początek horroru, który ją czekał. Nie mogła wiedzieć, że oni nie mieli pojęcia, czym jest litość. Kiedy Steven w amoku mordował Kimberly, kiedy Jamie ledwo zdążyła otworzyć usta, Chris był już przygotowany.
Uniósł nóż i nim mogła się zorientować, co się dzieje, wbił go w ciało dziewczynki. W jego ruchach nie było tego szaleństwa, jakie widział u Stevena. Chris był bardziej metodyczny, spokojny, dokładny. Nożem ugodził dziecko jeszcze kilkanaście razy. W głowę, twarz, klatkę piersiową, ręce, brzuch. Bezwładne ciało Jamie upadło na podłogę. Kiedy dziewczynka leżała w kałuży własnej krwi, kiedy na łóżku obok leżała jej brutalnie zamordowana mama, co mogło dziać się w jej głowie? O czym mogła myśleć? Czy czekała na ten ostatni, śmiertelny cios? Wiedziała, że chcą ją zabić. Musiała wiedzieć. Ciszę przerwał Steven. Jego śmiech, gardłowy, nieludzki. Obszedł łóżko dookoła, jak gdyby chciał podziwiać swoje dzieło. Kilkakrotnie kopnął leżące bez życia ciało dziewczynki. Czy to jego buty z metalowym czubkiem miały być tym, co przypieczętowało jej los? Słyszał trzask łamanych kości. Naładowani adrenaliną, jakiej nie znali, nastolatkowie w pośpiechu zabrali kilka kosztowności i uciekli z domu tą samą drogą, którą weszli. Kilka metrów dalej, na podjeździe w lesie, czekał już na nich samochód. W środku mieli ubrania na przebranie. Odjechali, nie oglądając się za siebie. W samochodzie czuć było podniecenie i napięcie. W ich żyłach buzowała krew. Zrobili to. Zrobili to, spełnili swoją najmroczniejszą z fantazji. Zabili z zimną krwią, bez zawahania. Przed oczami wciąż mieli to, jak łatwo ostrze zatapia się w ludzkim ciele. Z jaką łatwością przecina tkanki, mięśnie, uderza w kość. Tego uczucia nie dały im nigdy żadne narkotyki. Byli pewni, że dokończyli sprawę. Byli pewni, że zabili je obie. Jak mogliby nie być? Słyszeli, widzieli, czuli, byli tam. Nikt nie miał prawa tego przeżyć. A jednak jedenastoletnia Jamie żyła. Oddychała, choć wszystko dookoła mówiło, że nie powinna. Z każdej jej rany wylewała się krew. Każdy centymetr jej ciała płonął z bólu. Czy śmierć nie byłaby łatwiejsza? Kiedy wiedziała już, że jej mama nie żyje, kiedy poczuła na sobie kopnięcia i ciosy, leżała bez słowa, bez ruchu. Nawet nie drgnęła. Udawała, że nie żyje. Wiedziała, że to jej jedyna szansa, że tylko tak po prostu ją zostawią. Musieli wierzyć, że już po niej. Jak dziecko mogło przetrwać coś takiego? Ile siły i determinacji miała w sobie ta dziewczynka? I jak udało jej się zachować taką przytomność umysłu w chwili, w której każdy straciłby głowę?
Jamie usłyszała, że wychodzą. Czekała przerażona, tak bardzo się bała, że wrócą. Jednak mijały minuty, a ich wciąż nie było. Odeszli. Zebrała w sobie wszystkie siły, choć ciało odmówiło posłuszeństwa, siłą woli pchała je do przodu. Ciągnąc za sobą smugę krwi, doczołgała się do telefonu. Poranionymi palcami wybrała numer alarmowy. Dokonując niemożliwego, walcząc o każdy oddech, wydusiła swój adres. Później była już ciemność. Policjant dostrzegł ją leżącą za kuchennym blatem. Była cała zakrwawiona, leżała na podłodze niemal bez ruchu. Rozchyliła powieki, kiedy usłyszała jego głos. Sparaliżowana strachem, cofnęłaby się, gdyby tylko była w stanie. Ale nie mogła. Mężczyzna wyszeptał, że jest bezpieczna, że jest przy niej, że teraz nic już jej nie grozi. Jego głos drżał, dłonie nie wiedziały, w którym miejscu dotknąć ją tak, żeby nie trafić w ślady, które zostawiło ostrze noża Christophera. Wyszeptała, myślę, że moja mama nie żyje. Trzymał ją za ręce do czasu, aż przyjechała karetka. Chociaż w swoim życiu zawodowym widział naprawdę dużo, ta scena nim wstrząsnęła. Kto mógłby zrobić coś takiego? Kim był ten potwór? Sypialnia, w której znaleźli ciało Kimberly Cates, wyglądała jak scena z horroru. Ślady krwi pokrywały niemal cały pokój. Podłogę, ściany, meble, a nawet sufit. To była rzeźnia, krwawa jatka, robota zwyrodnialca. Poza śladami zbrodni i śladami włamania, policja nie miała żadnego tropu. Nie wiedzieli, gdzie zacząć. Jednak zbyt pewni siebie chłopcy z Uczniów Zniszczenia sami nakierowali ich na swój ślad. Przechwalanie się wśród nastolatków jest normalne, każdy to robi. Tyle że przechwalanie się, że właśnie się kogoś zabiło, to już nieco inny kaliber. Chłopcy siedzieli w domu Atomna, który miał zapewnić im alibi na czas zbrodni. W mieszkaniu znajdowało się jeszcze kilka osób. Podczas rozmowy Steven i Chris zaczęli głośno opowiadać o tym, co stało się zeszłej nocy. Chcieli, żeby ich podziwiano. Być może poczuli, że schodzi z nich adrenalina, że dochodzi do nich rzeczywistość. Nie byli na to gotowi. Nie chcieli stracić tego uczucia, które towarzyszyło im od wczoraj. Opowiadali tę historię, żeby przeżyć zbrodnię jeszcze raz, żeby chociaż na chwilę przywołać wszystko to, co czuli, kiedy zamordowali niewinną matkę i córkę.
Byli nieostrożni. Wieść o tym, że w domu Autumna przebywają chłopcy, którzy chwalą się na prawo i lewo morderstwem, szybko rozniosła się wśród innych. Na szczęście równie szybko trafiła też do policjantów. Krok po kroku, dowód po dowodzie. Kilka godzin później Steven Spader, Christopher Gribble, Quinn Glover, Billy Marks i Autumn Savoy byli już przesłuchiwani. Policjanci szybko znaleźli najsłabsze ogniwo. Billy zaczął sypać pierwszy. Nie zamierzał spędzić życia w więzieniu za coś, czego nie zrobił. Według zeznań on i Quinn brali udział we włamaniu, ale ani razu nie wyciągnęli swojego noża. Nie mieli nic wspólnego z morderstwem. Nie wiedzieli, że Steven i Chris chcą kogoś zabić. Quinn Glover zeznał, że kiedy tylko Steven pierwszy raz zamachnął się maczetą, zakrył uszy i uciekł do innego pokoju. Nie chciał tego widzieć ani słyszeć. Nie był w stanie tego znieść. Steven i Chris nie zamierzali niczego ułatwiać. W którymś momencie przesłuchania Steven, niemal z dumą w głosie, powiedział: Ja i Chris jesteśmy tacy sami. Oboje praktycznie jesteśmy socjopatami. Chociaż połączyła ich fascynacja przemocą, ich życia były zupełnie różne. Christopher Gribble był nastolatkiem, o którym marzył każdy rodzic. Od dziecka był skautem, dumnym członkiem kościoła mormonów. Chciał zostać misjonarzem. W wieku osiemnastu lat dołączył do armii. Zdolny, inteligentny, ułożony. Owszem, bywał nieco społecznie wycofany. Zdarzały mu się gorsze chwile, ale jednak dla wielu stanowił wzór. To były tylko pozory. Wszystko to, co na zewnątrz wyglądało pięknie, w środku zaczynało gnić. Z dnia na dzień Christopher odciął się od wszystkich. Zaczął być agresywny, miewał wybuchy złości. Przerażeni rodzice zabierali go do lekarzy, szukali pomocy. Chris dostał leki uspokajające, które wydawały się działać. Jednak to nie był pierwszy raz, kiedy Chris budził w innych strach. Podobno już w wieku czternastu lat przyznał opiekunowi na obozie, że fantazjuje o zamordowaniu swojej matki. Tworzył też długie listy ludzi do zabicia. Tych, którzy go urazili, zdenerwowali, obrazili. Steven Spader został adoptowany, kiedy miał zaledwie pięć dni. Jego matka była narkomanką. Od razu straciła prawa do syna. Steven od początku był inny niż jego rówieśnicy. Miał duży problem w kontaktach z nimi, nie miał przyjaciół ani znajomych.
Jednak wkrótce jego problemy zaczęły być coraz bardziej niepokojące. Rodzice zabrali go do psychoterapeuty i do psychiatry. U Stevena stwierdzono poważną depresję i zaburzenia dwubiegunowe. Steven kilkukrotnie opowiadał też, że matka się nad nim znęca, że go wykorzystuje, że w jego domu dzieją się okropne rzeczy. Żadne z tych oskarżeń nigdy nie zostało potwierdzone. W czasie zeznań Chris nie wykazywał żadnych emocji. Bardzo długo szedł w zaparte. Był pewny, że uda mu się zwieść policjantów. Nigdy nie skrzywdziłbym dziewczyny, a już na pewno nie małą dziewczynkę. Kiedy jednak wiedział już, że nie ma sensu kłamać, opowiedział o zbrodni tak, jak gdyby opowiadał o grze komputerowej. Zaczął przerzucać winę na Stevena. To był jego pomysł, to on go do tego namówił. Czuł się od niego lepszy, ważniejszy. Podkreślał, że w trakcie morderstwa Steven uderzał na oślep, wpadł w furię. Za to on nawet na chwilę nie stracił zimnej krwi. Uderzał precyzyjnie. Steven przyznał się niemal od razu. Powiedział, że to była najlepsza noc jego życia. Jesteś chorym bydlakiem, wycedził w czasie przesłuchania jeden z policjantów. Proces był medialnym wydarzeniem. Oczy niemal całego świata były skierowane na morderców z małego miasteczka w New Hampshire. Billy i Quinn zgodzili się pójść na ugodę i w zamian za zeznania przeciwko pozostałym dostali niższe wyroki. Billy został skazany na dwadzieścia do sześćdziesięciu lat więzienia, Quinn na dwadzieścia do czterdziestu lat. Steven nie wykazał cienia skruchy. Chris nie prosił o wybaczenie. Nie żałowali tego, co zrobili. Oboje zostali skazani na dożywocie bez możliwości wcześniejszego zwolnienia. W chwili morderstwa Steven miał zaledwie siedemnaście lat. Choć miał możliwość ubiegania się o zmniejszenie wyroku, nie skorzystał z niej. Powiedział, że jego miejsce jest w więzieniu, że nie może wrócić na wolność, bo jest najbardziej chorą i pokręconą osobą, jaką kiedykolwiek widziano. Mówił to z dumą. Senne Mount Vernon nigdy nie było już takie samo. Echo tragedii odcisnęło piętno na wszystkich mieszkańcach. Poczucie bezpieczeństwa, które kiedyś było dla nich oczywiste, zniknęło. Mieszkańcy na długo pogrążyli się w żałobie. David Cates, mąż Kimberly i tata Jamie, wrócił z podróży, by znaleźć pustkę. Nigdy nie zapomniał. Nigdy nie wybaczył sobie, że nie było go, żeby je obronić, że zostawił je tej nocy same. Ale postanowił nie pozwolić, żeby ta okropna tragedia zdefiniowała życie jego córki. Miał o kogo walczyć. Jamie po miesiącach rehabilitacji fizycznej i psychicznej wróciła do szkoły. Dziś jest już młodą kobietą i chociaż wciąż ma blizny, nie tylko na ciele, niesie ze sobą światło. Występuje publicznie, opowiada swoją historię, motywuje i wspiera innych.
Mieszkańcy miasteczka nie zapomnieli o Kimberly. Ufundowali stypendium jej imienia przyznawane studentom medycyny. Tym, którzy, tak jak ona, przez całe życie chcą nieść pomoc innym. Ta historia pokazuje, jak głęboko może sięgać ludzkie zło, jeśli zostanie zignorowane. Jak młodzi ludzie mogą zmienić się w potwory, jeśli przegapimy sygnały ostrzegawcze. Jak złudne jest poczucie bezpieczeństwa. Jak łatwo jest wpuścić mrok do swojego umysłu. Ale to nie jest historia o morderstwie. To historia jednej niesamowicie dzielnej dziewczynki, która przeżyła i choć widziała najstraszniejszą ciemność, niesie w sobie światło.